Dobry wieczór. Witam Was, kochani, na 11. Empirię.
A dlaczego ten jeden świat to za mało? Bo patrząc na obrazy tutaj Ani, no stwierdziłem, że one są tak spójne ze sobą, że to jest jakby oddzielny świat. A też pomyślałem sobie, że każdy artysta tworzący, kreujący też w jakiś sposób siebie, tworzy ten oddzielny świat. Jedni właśnie mają tylko ten oddzielny świat, który jest jakby obok nich, ale też są tacy artyści, co mam nadzieję, że tutaj nam się uda to pokazać, którzy jakby kreują siebie, pokreują ten swój świat i poprzez to są pewnym rodzajem dzieła sztuki. A też...
I przychodzą nagle do pracowni, gdzie mogą po pierwsze czuć się swobodnie, czegoś się nauczyć i jeszcze błysnąć w towarzystwie później. Więc to bardzo otwiera takie dzieciaki. Dla mnie ten aspekt terapeutyczny jest chyba w ogóle ważniejszy niż samo to, żeby się nauczyły rysować i malować. To przychodzi tak obok gdzieś. Więc potem super, że się dostają na te studia wymarzone i chyba nie żałują, że się dostały. To też jest ważne, bo często jest tak, że idziemy na studia i potem przeżywamy jakieś rozczarowanie, że to jednak nie jest to, co chcemy, a one rzeczywiście świetnie sobie radzą i robią to, co chcą. I to jest super też dlatego, że jeżeli robimy to, co kochamy, to nasza praca jest naszym hobby. I zawsze wolały na przykład chodzić na spacer na cmentarz, a nie do parku.
Jezus, mów mi jeszcze.
No, ale dla mnie cmentarz nie jest, jest miejscem, dla mnie to jest galeria rzeźby na przykład. Ja to tak odbieram.
Ja się tam mogłam wyciszyć, ja się tam mogłam uspokoić i taka ta atmosfera takiego listopadowego wieczoru dla mnie jest najfajniejsza. Tak? Bo na przykład ja nie lubię słońca i jakichś takich letnich miesięcy, ja wolę zawsze takie miesiące, o taka pogoda jak dzisiaj dla mnie jest cudowna w ogóle. <laughs> Więc, znaczy ja myślę, że każdy z nas ma takie swoje wewnętrzne światy. Czasami ma ich wiele, tych światów. Ja cały czas bardzo się inspiruję w ogóle wszystkim, co jest związane ze śmiercią. Ale nie traktuję tego w taki sposób, że to jest koniec. No właśnie mam nadzieję, że to nie jest koniec. Natomiast bardzo mnie inspirują i czytam bardzo dużo literatury związanej z obrzędami, z różnymi, może nie zaklęciami, bo to już nie tędy droga, ale z obrzędami na przykład, które działy się w XIX wieku na przykład na wsiach, tak? Bo teraz cały aspekt śmierci w naszych czasach jest takim tematem tabu. Ale o tym się nie. Natomiast powiem, że tutaj ja bardzo lubię się bawić draperią, może to też zauważyliście w tych obrazach i u mnie często draperia jest takim dodatkowym bohaterem w obrazach. Ona sama też kształtuje w dużym stopniu narrację. I dzieci też trochę lubią się bać. No właśnie.
No też.
Żeby nie było nieporozumień, w trumnach nie śpicie.
Nie. <laughs> Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. U mnie jest równowaga. Mój mąż jest bardzo takim normalnym w cudzysłowie człowiekiem, który stąpa trzeźwo po ziemi i on <laughs> często musi mnie stopować w moich jakichś dziwnych ekscesach, ale i dzięki temu może jest normalnie, <laughs> bo by było dwoje takich ludzi, no to nie wiem, to może by były te trumny.
Ktoś musi.
<laughs> Więc nie, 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 nie. No akwarele, jak malowałam, jak robiłam ilustracje, głównie to były akwarele, ale teraz tak, myślę, że najbardziej czuję się w olejnym malarstwie, na przykład akryle nie.
Akryl.
Do Azji, ale chcę podkreślić, że nie trzeba wyjeżdżać na drugi koniec świata, żeby nas ktoś zainspirował, czy właśnie zapachy, czy smaki. Mnie inspirują ludzie bez względu na to, w którym miejscu się znajdujemy. I ja na przykład kocham Łódź bardzo. Niektórzy mówią, że to jest bardzo brudne miasto, nieładne. Ja jestem w Łodzi zakochana, dla mnie to jest taki polski Neapol. Więc mówię, nie trzeba wyjeżdżać bardzo daleko. W zależności od tego właśnie, jak się skupiamy, na czym się skupiamy. Mnie bardzo interesują detale. Szymborska nawet w lekturach nadobowiązkowych pisała o Krakowie w ten sposób, że mieszkam w Krakowie, a to znaczy, że go nie zwiedzam. Codziennie przechodzę obok Wawelu, myśląc o innych rzeczach, niekoniecznie tak istotnych jak Wawel. Mieszkam w Krakowie, a to znaczy, że nie muszę kupować ciupagi, ale muszę tam robić zakupy. Więc każdy Nogi spuszczam z fotela od razu na podnóżek. A mówiłeś, że na psy zejdę, po czym to one wskakują na moje kolana. Tyle o sobie wiemy, ile wymyślimy. To z tego względu, że nie chodzi nawet o benzynę, o emocje, o pracę mięśni, ale o to, że tak naprawdę w tym sporcie i myślę, że w wielu innych sportach zdecydowanie ważniejsza jest praca głową, skupienie emocji, znalezienie takiego punktu, żeby odnaleźć tego, jak twoje emocje pracują, jak pracuje twoja głowa. I pamiętam taki, wiesz co, no nie wiem, to jest ze mną od zawsze, więc to nie jest tak, że to się wydarzyło wczoraj czy 5 lat temu, więc dla mnie to jest taka codzienność, coś, co było ze mną, mam wrażenie, że od dzieciństwa.
Mhm. Mhm.
Często słyszałam, że super, na przykład super wyglądasz, ale ja bym się tak w życiu nie ubrała. No i tak sobie myślę, no i o to chodzi.
Mhm.
No.
No właśnie. Cała Joanna, cała ona.
Gdybym usłyszała klucz w drzwiach, biada przyzwoitości, poręczy i opinii ludzkiej. Nie wystarczyłoby wymówek, że nielotem nie jestem i że nie potrafię trzymać uczuć na wodzy Kohlera. Gdybym usłyszała, to bym oszalała, choć i bez odgłosu klucza w drzwiach mawiają wariatka.
Muszę przyznać, że niechcący się wpasowałam <laughs> w ten tytuł, bo zawsze czułam się inna. Zawsze się czułam, tu się bardzo dobrze odnajduję. <laughs> Tu mam wrażenie, że jestem na swoim miejscu między wami, słuchając tych pięknych rzeczy i oglądając te piękne rzeczy, bo już jestem któryś raz na Empirii. Tam właściwie już część, miałam chyba połowę książki i podejmuję dosyć taki trudny temat, ponieważ główny bohater, to mogę chyba zdradzić, bo to jest zaraz na samym początku, główny bohater choruje na raka mózgu, na glejaka. I napisałam połowę książki i po prostu nagle znalazłam, tak po prostu przeglądając Facebook, mężczyznę o tym samym imieniu, umierającego na to samo, co mój bohater w książce. W tej chwili z jego żoną jesteśmy przyjaciółkami. Niestety nie poznałam nigdy tego człowieka, ale pod wpływem jej historii, którą mi opowiedziała, jak już jakiś czas minął i doszła do siebie, napisałam zakończenie książki. To był po prostu takie, będę taki krótki fragment, dlatego że co bym nie przeczytała dłuższego, to coś tam zdradzi. Darek śmiał się i próbował przytrzymać Sarę w ramionach, ale ta delikatnie się wyswobodziła i już szalała na deskach tarasu z Adrianem. Karina i Mati również dołączyli, dając jak zwykle popis swoich umiejętności. Darek przysiadł się bliżej Gosi. Wiem, powinienem z tobą zatańczyć, ale jak mi tego oszczędzisz, bo wiesz, jaki jestem kiepski w szybkich kawałkach, obiecuję to nadrobić przy wolniejszej muzyce. Gosia się śmiała. Oczywiście nie miała nic przeciwko Sama nie czuła się zbyt swobodnie przy takich rytmach. Zwłaszcza nie, mówisz słusznie, to znaczy oczywiście korekta językowa była i piszę podobno za długie zdania, bo jak mi się myśl skończy, to kończy się zdanie. Natomiast bardzo mile mnie zaskoczyło, bo to mi koledzy pisarze mówili, że bardzo często wydawnictwa zmieniają jednak pewne fragmenty w fabule i ja otrzymałam taką informację, że fabuła się podoba na tyle, że nic nie będą zmieniać. I tam tablet brałam i w Parku Julianowskim pisałam, bo wtedy tam blisko mieszkałam. Kocham parki, zieleń i każde skrawki, więc gdzieś tam się
Dobry wieczór. No tak, poszłam na emeryturę nauczycielską, a więc dość wcześnie, w wieku chyba 55 lat. I no, miałam sporo czasu. Zdarzyło się tak, że pod choinkę od przyjaciółki, która malowała, dostałam farby, dostałam plik kartonów i mówi, no, że będę malować. Ja oczywiście, co ty, ja nie umiem. Koleżanka na to, a skąd wiesz, spróbuj. Więc zaczęło się malowanie. A jeżeli chodzi o wiersze, no to na emeryturze rzeczywiście zaczęłam pisać więcej, natomiast jakieś takie ciągoty w kierunku pisania to już miałam jako dziewczynka. Pamiętam, w trzeciej klasie szkoły podstawowej zaczęłam pisać taki dziewczyński pamiętnik. Właściwie te malowanie łączy się bardzo z tym, co piszę, bo czasem określają mnie koledzy, że moje wiersze są takie plastyczne, takie opisowe. Nie będę sprzątać, by stresu nie miał. Nowe rozdziały życia zaczęte, papiery, plany porozkładane, książki, notatki, szkice i farby, wstążki nadziei wyprasowane. Na parapecie wena przysiadła, zakwitł krokus i storczyk rośnie. Rankiem witają wschodzące słońce i razem ze mną marzą o wiośnie. We wszechobecnej wilgoci rosną z szelestem trawy. Bluszcze wspięły się wysoko, ptak wyjrzał świata ciekawy. Pod ziemią rozpiera się grzybnia, ptak wstrząsnął mokrymi piórami. Wszystko takiej głębi nabrało, aż oczy wypełniły się łzami. Cztery jajka tulą się w salaterce. W tle I'm Lost Nat King Cole'a. Wino w kieliszkach lekko faluje. Już nam daleko do rock'n'rolla. Aksamit butów nutek pył zbiera, gdy kołyszemy się w rytmie Cohena. Jak dwa baranki w siebie wtulone, ty masz w zanadrzu Glenna Millera.
Dobry wieczór Państwu.
Słońce podbija.
Darko, dziękuję, że mogę wystąpić jako ostatnia, bo dzięki temu zobaczyłam, jak wiele nas łączy.
To już jest coś niesamowitego.
Że nie jest tak strasznie.
Nie jest strasznie.
<laughs>
Słuchajcie, ja jestem tutaj na czwartej empirii już, ale ja byłam zawsze po tamtej stronie, tak, z aparatem fotograficznym i po prostu robiłam zdjęcia, zdawałam później relacje i to było dla mnie wielkie zaskoczenie, <laughs> kiedy zostałam tutaj zaproszona ze swoją poezją, bo akurat poezja założyć pancerz czy grubą skórę oblec, by nie czuć.
No właśnie, regularnie.
Osłonić siebie przed tym, co dobre i niedobre, by spłynęło bez nasiąkania, co najwyżej płytko zaległo, by strzepnąć, gdy nadmiar. Sny niepotrzebne, dalekie i nie na temat. Zmieszaj ochrę z cytrynową, zieleni użyj do woli, dodaj łzy szczęścia i kilka kropel potu. Ale Williamie, ja nie umiem. Potrafię tylko żyć i śnić. To wystarczy, powiedział. Gdy sięga po niebieski w zielonkawym odcieniu i fiolety niepotrzebnie miesza z purpurą, czuję chłód, nie orzeźwienie. Ułożyłabym nas na nowo, z kawałków rozsypanych, dopasowując rysy i pęknięcia. W szarości.
I co robimy z tą tremą? Ja obiecałem, że przeczytam jeszcze jeden wiersz, ale postanowiłem teraz, że go zostawię, kiedy będziesz miała spotkanie ze mną. I przedstawię i fotografię, i to.
Wybaczcie.
No to taka luźna myśl mi wpadła.
Okej, ale to ja bym chciała.
Kochać to znaczy dbać o sprawy niezmienne, te duże i małe, i takie codzienne, żebyś miała sok malinowy na zimowy katar albo bóle głowy. Kiedy rano wstajesz trochę niewyspana, mój uśmiech.
Diamentowa szkoda. Połysk marszczonej skóry. Nagrodą odsłuch pomyłek i szumu. Płatny dostęp do logu dia. Erozja ludzkiej chęci. Nikt nie mówi integralnego dlaczego.